Hej, cześć, siemano, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Wojsko, a ja witam was w Call of Duty Black Ops Cold War. <clears throat> Słuchajcie, e, szybka informacja. W momencie e, jest godzina osiemnasta trzydzieści dziewięć, e, tak więc trzydzieści dziewięć minut temu e, do gry została dodana nowa broń. E, sp-, nowa broń specjalna, czyli R jeden Shadow Hunter, albo mówiąc po polsku R jeden Łowca Cieni. E, jest to kusza, która prezentuje się w ten sposób. Moim zdaniem wygląda naprawdę porządnie. Mm, tak więc oczywiście będę chciał ją zdobyć, odblokować. Warunki od, od, odblokowania e, są takie, że żeby zdob-, e, są, a właściwie brzmią: zdobądź trzy medale, jeden strzał, jeden trup, korzystając z broni bez dodatków w piętnastu różnych meczach. Tak więc, mm, no, e, trochę grania bądź co bądź będzie. Już nawet sobie przygotowałem bronię i tak dalej. E, tutaj, e, pierwszy zestaw, a właściwie pier-, zestaw, broń, czyli Milano osiemset dwadzieścia jeden, pistolet maszynowy, e, do pięciuset zabójstw, e, bo tak na każdej broni po prostu chcę zrobić pięćset, e, zabójstw i wbić, mm, tutaj tą odznakę strzelca wyborowego. Mm, ekspert jaki tam, e, mistrz i czarna, e, materia w trybie wieloosobowym mnie nie interesuje. Mm, tak więc no tutaj jeszcze dwadzieścia dwa zabójstwa, więc myślę, że na spokojnie się wyrobię. Następnie, e, karabin szturmowy F F R jeden. Mm, tutaj brakuje mi, e, jak widzicie, tylko siedmiu zabójstw, więc jeden mecz prawdopodobnie. E, no i następnie również karabin szturmowy, e, Groza. Tutaj mam sto osiemdziesiąt sześć zabójstw mm, na pięćset, tak więc no najwięcej będę, e, grał Grozą. E, tak, wiem jak to brzmi, no ale no cóż, bywa i tak, tylko sobie tutaj, e, ładnie zmienię. Dobra. No i cóż, e, tak mniej więcej to, e, to, to wygląda. Oczywiście materiał, e, pokazujący Wam, że faktycznie tą kuszę udało mi się odblokować, pojawi się na kanale. Nie wiem kiedy, ale pojawi się. Tak więc cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Szybki, treść, krótki, treściwy, ale cóż, czasem trzeba nawet takie. Tak więc to tyle. Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa.